Ewangelia co nieco wędkarska opisuje ten cud, kiedy Piotr znajduje w pyszczku ryby no, solidną monetę. Statera, czyli dwie didrachmy, czyli jednym słowem czterodniową zapłatę. Tak jakbyśmy my pracowali cztery dni i tyle znajduje w rybie Piotr. No, całkiem niezłe pieniądze, jak na jedno wędkowanie. Ale oczywiście nie to jest istotą tego fragmentu mateuszowego. Zacznijmy od tego, że ten podatek, który mm, powinien zapłacić Pan Jezus, nie jest podatkiem rzymskim. To nie jest ten podatek, który zbierał swojego czasu Mateusz, który był celnikiem, zbierał podatki na rzecz króla Heroda, a ten z kolei opowiadał się Rzymowi, więc ostatecznie był to podatek na Cesarstwo Rzymskie. Tutaj mówimy o podatku bardzo dawnym, podatku, który już pojawia się w Księdze Wyjścia, a więc kiedy Izraelici są jeszcze na pustyni, wyszli z Egiptu, jeszcze nie weszli do ziemi obiecanej i tam Pan Bóg przez Mojżesza nakazuje każdemu mężczyźnie od dwudziestego roku życia płacić raz do roku taką właśnie opłatę na rzecz najpierw przybytku tego ruchomego na pustyni, który przenoszono, a potem już na rzecz świątyni, kiedy wybudował ją już Salomon w Jerozolimie. I ta opłata do czasów Pana Jezusa przetrwała. Didrachma, czyli dwudrachma, czyli dwa denary na rok trzeba było zapłacić, każdy mężczyzna dwudziestoletni i wzwyż, taką opłatę na użytkowanie świątyni po prostu. I kiedy przychodzą poborcy do Piotra i zadają to pytanie, wasz nauczyciel płaci ten podatek oczywiście, Piotr odpowiada yy, tak, troszkę tak jakby niepewnie. No, to pytanie jest ewidentnie nastawione na to, żeby odpowiedź była tak. No przecież, my moglibyśmy tak zapytać, no przecież jesteście dobrymi ludźmi, prawda? No to wiadomo, że nikt nie odpowie przy takim pytaniu, no tak. Więc Piotr jest troszeczkę niepewny, jakby nie do końca wiedział, czy Jezus płaci, nie płaci. Możemy mieć w pamięci też inny fragment, kiedy przynoszą Jezusowi monetę i pytają, czy trzeba płacić podatki Cezarowi. I Jezus wtedy nie daje jednoznacznej odpowiedzi. Nie mówi oczywiście, że trzeba płacić, albo oczywiście, że nie trzeba płacić. I tutaj Piotr odpowiada, no tak, ale kiedy idzie do Jezusa, Jezus zadaje mu pytanie, czy król opodatkowuje swoje dzieci? Jakbyście byli królo, królami czy królowymi, jakbyście mieli niesamowitą władzę, ktoś z was by został prezydentem, powiedzmy, Rzeczpospolitej, to ściągalibyście podatki z własnych dzieci? Córeczko, czy zapłaciłaś podatek?
No nie, chyba nie, prawda? Raczej podatki się ściąga od obcych, jak pyta Pan Jezus. No i słusznie też Piotr tak odpowiada. No nie, no król nie ściąga podatków od swoich najbliższych, od swojej rodziny, tylko od ludzi obcych. I Jezus mówi, no właśnie, ja jestem synem największego króla, tak się składa, Ojca, który jest w niebie i już tworzymy Jego królestwo, a więc jesteśmy zwolnieni z podatków. Płacić nie musimy. A jednak mówi, żeby jednak nie zgorszyć tych, którzy oczekują tych pieniędzy, idź, wyłów tę rybę i tam znajdziesz ten pieniądz. Co jest ciekawe w tej Ewangelii? Znowu Jezus nie daje jednoznacznej odpowiedzi. Czasami wydaje mi się, że chcielibyśmy troszkę pójść na łatwiznę i mieć wszystkie odpowiedzi podane na talerzu. Mam zrobić to czy nie, Panie Jezu? Mam tam pojechać czy nie? To czy tamto? I chcielibyśmy, żeby ktoś, drugi człowiek, powiedział jasno, tak, tak, trzeba zrobić tak albo nie. A jednak Jezus, zobaczcie, w większości przypadków nie odpowiada jednoznacznie. Robi zupełnie coś innego. Co mianowicie? Tak jak dzisiaj, tak jak w przypadku tej monety z wizerunkiem Cezara, Jezus zawsze odnosi do swojego Ojca. Odnosi nas do relacji z Bogiem. Nie dając odpowiedzi takiej jasnej, tak, tak, trzeba zrobić w ten sposób, mówi, jeśli coś należy do Ojca, to oddaj mu to. Dzisiaj mówi, jesteśmy synami Królestwa, jesteśmy synami Ojca w niebie. Idź tą, tym tropem. Oczywiście to nie ma nic wspólnego z tym, co Jezus zupełnie w innych okolicznościach powiedział, niech mowa wasza będzie tak, tak, nie, nie. To jest zupełnie coś innego. Tutaj chodzi o to, że pewne problemy, które przychodzą, takie jak płacenie podatków choćby, kiedy już brakuje nam pieniędzy na rachunki, powiedzmy, czy inne sytuacje, w których sobie nie radzimy, myślę, że ta dzisiejsza Ewangelia sugeruje nam, że te doświadczenia przychodzą po to, żebyśmy bardziej zwracali się do Ojca. Dla Pana Boga tyle by zajęło rozwiązać wszystkie nasze problemy w jednej sekundzie. Dać nam pół biliarda dolarów, dać nam zdrowie po prostu jak Herkules, mądrość jak Salomon i w ogóle wszystko, co byśmy chcieli. Tylko że po co? Co byśmy z tym zrobili? Albo byśmy zwariowali, albo wpadli w pychę taką, że po trzech dniach byśmy się znaleźli w piekle. Więc Pan Bóg daje nam doświadczenia, a jednocześnie swoją potężną obietnicę, że w tych doświadczeniach, jeśli będziecie do mnie się zwracać, ja was będę wybawiał, ja was będę ratował, będę objawiał moją chwałę. I w ten sposób będziecie się uczyli tego, kim jestem.
Tak jakby powiedzieć, że nasza rzeczywistość, która wydaje się być wyprana z Pana Boga kompletnie, że zło triumfuje, że wszystko jest nijakie, staje na głowie, co w jakimś stopniu jest prawdą, ale nie do końca, bo jednak Bóg jest Bogiem, On jest Panem. I to troszkę w pierwszym czytaniu widzimy, kiedy prorok Ezechiel zostaje uprowadzony do Babilonii jakieś sześćset lat przed Panem Jezusem mniej więcej. Jerozolima jeszcze nie została zdobyta, ale już pierwsza porcja mieszkańców Jerozolimy i Judy zostaje uprowadzona do Babilonii i Ezechiel jest pomiędzy nimi. Jeremiasz zostaje w Jerozolimie, będzie świadkiem upadku miasta, zniszczenia świątyni, a w tym czasie Ezechiel jest już w Babilonii i jest duszpasterzem tych, którzy są uprowadzeni. I on tam ma niesamowite wizje, które uczą nas, że codzienność jest pełna Pana Boga. Czy widzimy, czy nie, czy chcemy, czy nie. Ale jest to do odkrycia, jest to do zrozumienia, do uwierzenia. Więc myślę sobie, że dzisiaj to słowo zachęca nas do tego, żebyśmy na nowo próbowali wzmacniać czy odnowić naszą relację z Ojcem, abyśmy więcej z Nim rozmawiali, więcej Go pytali. I nie mówię tutaj tylko o formalnej modlitwie, która jest czymś oczywistym, ale o takich sprawach zwykłych, codziennych, takich jak podatki, takich jak zwykłe rzeczy, które robimy na co dzień. Żebyśmy więcej korzystali z tej niesamowitej łaski, że jesteśmy synami Królestwa, jesteśmy córkami Królestwa, albo mówiąc dokładniej, jesteśmy dziećmi Wielkiego Króla. Ale to zobowiązuje nas przede wszystkim do tego, żeby umacniać, budować relacje z Królem, który, to jest bardzo dobra nowina, jest naszym Ojcem. Niech On obdarzy was pokojem.